Kobieta nie potrzebuje mężczyzny, który jest niezależny emocjonalnie. Ona takiego mężczyzny nie potrzebuje. Jeżeli ty łapiesz się na tym, że potrzebujesz relacji z kobietą, ponieważ i boisz się tego, że ona odejdzie, przegrałeś. Przegrałeś. Moment, rozumiesz? Ona gra znaczonymi kartami, a obok stoi jej zaprzyjaźniony lichwiarz, który zupełnie przypadkiem ma dokładnie tyle pieniędzy, ile potrzebujesz, ale no niestety no 50% tydzień kosztuje pożyczka. I tak to właśnie wygląda. Ona nie chce, zdrowa psychicznie kobieta nie chce mężczyzny, który jest niezależny emocjonalnie, ponieważ zdrowi psychicznie ludzie nawiązują relacje na zasadzie współpracy. Tam nie ma niewolników. Tam nie ma niewolników. Kobieta może być ci podległa, kobieta może ci służyć, kobieta może dbać o twoje ognisko domowe, ale ty dajesz coś też od siebie. Nie ma tutaj relacji niewolniczych, jest dobrowolność. Wiesz co, nie wiem, ja zauważyłem tak, że goście, którzy uważają, że z kobietami nie da się budować szczerych i normalnych i fajnych relacji, bo zauważyłem, że przeważnie sami to często jakieś szemrane typki, wiesz, i jak się ich bliżej pozna. A ja uważam, że z kobietami można budować szczere, fajne relacje, tylko pod warunkiem, że nie jesteś słaby. I tyle. Pod warunkiem, że nie jesteś słaby psychicznie, czyli nie jesteś od niej zależny emocjonalnie. A czy ona będzie testować? Tak, będzie. Tak jak nagrywałem, mówiłem w jednym ze swoich filmów, że tak naprawdę to mężczyznom zależy na poczuciu bezpieczeństwa, a nie na stabilizacji, a na stabilizacji poczucia bezpieczeństwa, a kobietom zależy tak naprawdę na kontroli. Mężczyzna chce mieć spokój, mężczyzna jest w stanie zostawić kobietę samą sobie i jej nie kontrolować, jeżeli czuje się spokojnie. A z kobietami to już jest różnie. Zależy tak naprawdę od sytuacji. Ale dlaczego ci to mówię? Żebyś ty się nie bał relacji z kobietami, ponieważ to jest bardzo proste. Relacje, w których jesteś oszukiwany, w których, dobra, inaczej, bo możesz być dobrym człowiekiem, ale też możesz i trafić na kogoś, kto mimo wszystko będzie chciał cię wykorzystać, bo to taka jest twoja, może być taka twoja karmiczna lekcja. Oh, ale jestem niewyspany, ale nagrywa się, bo dyscyplina to podstawa.
Aha, co do kart. Nie promuję hazardu, nie uprawiam hazardu, nie gram w karty. Kupiłem karty jako metodę treningową, gdzie będę oznaczał, że gdzie karty numerowane oznaczają ilość pompek w serii, figura na karcie będzie oznaczać inny rodzaj pompki, tylko muszę jeszcze oznaczyć, a figury z twarzami będą odpowiednio tam 15, 20, 25, 30 powtórzeń w serii. Tak, więc potrzebuję to do treningu, żeby sobie trochę urozmaicić. Tak, żeby nie było, że coś ja tutaj hazard promuję. Nie, nie, nie. Ja uważam, zresztą hazard jest po to, żebyś zawsze przegrał, wcześniej czy później. No, więc ja czegoś takiego nie uznaję. Nie uznaję przypadkowości, losowości. I ty też nie musisz zdawać się na przypadek, nie musisz zdawać się na fart, bo wy chcecie się zdawać na fart. Mi się wydaje, że chyba często tak naprawdę z własnego lenistwa mi się wydaje, że będziecie robić to samo, co robiliście do tej pory, będziecie żyć tak samo, jak żyliście do tej pory, czy ty będziesz żył tak samo, jak żyłeś do tej pory, będzie dokładnie tak samo, będziesz dokładnie tak samo funkcjonował, tak samo myślał, ale ty się nauczysz parę sztuczek i poznasz dziewczynę i temat rozwiązany. No i w ten sposób tak naprawdę pchasz się w łańcuchy prosto na plantację, a później krzyczysz, że dostajesz batem po plecach i cieknie ci krew po kostkach, ponieważ mężczyzna przegrywa, kiedy staje się leniwy. Kiedy staje się leniwy, ponieważ kobieta nie będzie ci posłuszna, będzie ciebie słuchać, będzie dla niej autorytetem tylko i wyłącznie, jeżeli ty będziesz w stanie w sekundę ją wymienić na inną. Czyli będziesz atrakcyjny dla innych kobiet. Czy masz to robić? Nie, to nie powiedziałem. A jeżeli ty nie jesteś w stanie zbudować innej relacji szybko z kobietą, i oczywiście nie mówię to o wypadkach losowych typu śmierć, bo to współczuję, ale że ty nie jesteś w stanie odejść z toksycznej relacji, to dla kobiety nie jest to wcale dowodem twojej miłości. Bo często możesz się, jeżeli byłeś w takiej relacji, to się łudziłeś, że coś się odmieni, tylko ona ma okres, który trwa już pół roku, ona urodziła, ona się zesrała, ona była mamusi, coś jej się przypomniało, ona miała ciężki dzień w pracy. Słuchaj, kobieta, która wyżywa się na mężczyźnie emocjonalnie, psychicznie, fizycznie, terroryzuje go, wpycha go pod pantofel, ona naprawdę wie, co robi. Ona naprawdę wie, co robi. Ty nie rób z ludzi idiotów. Ona naprawdę wie, co robi. Ponieważ skoro kobieta daje ci dowody na to, powody, oskarża cię, kłóci się z tobą, jak bardzo jesteś zły, niedobry, fajny, jak znowu coś nie zrobiłeś, ale dalej jest z tobą w związku, to znaczy cię wykorzystuje. Bo jeżeli jest jej tak źle w tym związku, czemu nie odejdzie?
To czemu nie odejdzie? Proste, jesteś taki zły, taki niedobry, jesteś takim, tu se to wpisz, co tam ci baba gadała. To czemu ona z tobą jest? Czemu nie odejdzie? Aha, bo ma z tego jakieś korzyści. Ja nie widziałem tam, kurczę, Korei Północnej w statystykach wyświetleń moich filmów. Kojarzę wyłącznie cywilizowane kraje przestrzegające praw człowieka, w których to kobieta może w każdej chwili zakończyć relację z mężczyzną. A, bo ona nie ma gdzie pójść? Co ty pieprzysz? Laska zakłada Tindera, wystarczy, że nie przypomina stołu, a może być nawet wielka jak szafa. Wystarczy, że jest akceptowalnie do trzaśnięcia i od razu banda kukoldów już pisze do niej, żeby ją uratować. Nie wierzysz, możesz zrobić eksperyment na Tinderze. Załóż sobie profil laski, która wygląda akceptowalnie, ładnie i napisz mniej więcej coś takiego: o, właśnie facet mnie wyrzucił z domu, zamknął moje ubrania, mam tylko telefon, szukam kogoś, kto mi pomoże. Najlepiej, żeby był przystojny i z własnym mieszkaniem i samochodem, i to może się jeszcze dobrze zabawimy, żeby zrobić na złość byłemu. A później patrz, jak twój telefon traci baterię w ekspresowym tempie od powiadomień. I tyle. Dlatego nie dawaj się, kurczę, tutaj, że tak powiem, wciskać sobie różnego rodzaju kity. Jeżeli chcesz stać się mocnym mężczyzną, już masz dosyć roli podnóżka, nie masz na nazwisko pantofel czy pipa, to napisz do mnie. Napisz do mnie. Masz linki w opisie. Że nie chcesz pisać, chcesz pracować samemu, masz kursy. To nie jest tylko o podrywaniu, jest tam też dużo o związkach. Zobacz, sprawdź. Sprawdź. I korzystaj z tego, naucz się. Może z tą kobietą nie wyszło. No i dobrze, po co ci kobieta, która ci nie szanuje, po co tak przeżywasz? Tak nie byłeś szczęśliwy. Walić to. Dostajesz szansę na nowe życie. Oglądasz ten film, wszystko będzie dobrze, tylko wykorzystaj linki w opisie.